Elo, elo, z tej strony Hubson. Dzisiaj pokażę Wam poradnik, czym można nagrywać na YouTube i jak to robić. Pierwszą aplikacją, jaką dzisiaj Wam pokażę, jest Bandicam. To jest nagrywarka do pulpitu. Ona nie nagrywa dźwięku. Link do tej strony, z której można pobrać Bandicam za darmo, jest oczywiście w opisie na dole. Po kliknięciu darmowego pobierania i zapisania o tego pokaże nam się to i dopiero gdy ustawimy swoje ustawienia w tym, zacznie się nam pobierać normalna Bandicam, w którym będziemy mogli nagrywać. Jest to Bandicam. Ono jak na mnie działa bardzo dobrze, jak na moje potrzeby. Tu oczywiście są zapisane filmy, tu są zapisane zdjęcia, ja żadnych nie mam. Tu jest do gier, tu jest kamerka, gdy ktoś chciał. Ogólnie to są same ustawienia. Tutaj. Kolejną aplikacją, którą chcę Wam pokazać, jest Callwave. Ta aplikacja jest do nagrywania dźwięku. Właśnie jej używam. To się rusza dlatego, że mówię. Ogólnie tu się startuje i kończy nagranie. Czy tam filmik. Ogólnie tu można wyciąć, skopiować, ale to raczej Wam się nie przyda, tak jak mi. Jeśli chcecie zapisać, wystarczy tutaj kliknąć w lewy górny róg, Save As i wybieracie, gdzie chcecie to kliknąć. Gdzie chcecie to zapisać. Kolejną aplikacją, już trzecią i ostatnią, jest Movie Studio Platinum 13, o ile się nie mylę. Jest to do montowania filmików. Ogólnie, jeśli chcecie wiedzieć, to te dwa pierwsze są po to, aby Zrobiony filmik na przykład w Bandicam lub w innym programie do nagrywania po tym wstawiamy tutaj. Niżej można sobie jakąś muzykę wstawić i dźwięk, głos, o to chodzi. Tutaj można oczywiście od nowa, można oczywiście tu przycinać te filmiki, ile chcemy, jak chcemy. No dobra, to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Lajkujcie, komentujcie i piszcie, czy chcecie więcej takich poradników tego typu.